Oczywiście jest z nami Wojtek Szczęsny. 10 minut z Wojtkiem i później zaprosimy selekcjonera, także zapraszam do zadawania pytań Wojtkowi.
Ale bycie numerem jeden samo w sobie nie jest celem. Ja chcę być numerem jeden, żeby móc pomagać zespołowi swoimi występami i osiągać sukcesy. Także jakby sama nominacja jest przyjemna, ale sukcesem nie jest. Zmianę trenera przyjąłem z zaskoczeniem, tak chyba wszyscy, ale też z poczuciem odpowiedzialności za to, co się stało, bo jestem przekonany, że trener Brzęczek stracił tą pracę nie dlatego, że wykonał źle swoją robotę, tylko dlatego, że my jako zawodnicy graliśmy po prostu słabo. I w tej chwili jest naszą odpowiedzialnością to, żeby walczyć, żeby pokazać charakter i dumę, grając dla reprezentacji Polski, żeby takie nieprzyjemne momenty jak te, które mieliśmy w ostatnim czasie, już się nie zdarzały. Przewaga zawodników nad dziennikarzami jest taka, że my wiemy, jak to ma wyglądać przed meczem, a wy dopiero podczas meczu się możecie dowiedzieć. Także pozwól, że pokażemy ci jutro, jak to ma wyglądać. Mam nadzieję, że na boisku będzie to wyglądało podobnie jak na odprawach, bo na odprawach wyglądało to bardzo przyjemnie i obiecująco. Myślę, że pomysł jest uniwersalny. Wiadomo, że każdy mecz też są różne strategie, różne pomysły na grę, ale zawsze blisko tego pomysłu na naszą grę i też bardzo dużo czasu spędzaliśmy na odprawach, analizując to, jak my mamy grać, a dużo mniej grę przeciwnika. Mieliśmy dzisiaj dopiero odprawę analizującą grę przeciwnika, no bo też kiedy przychodzi nowy trener, to potrzeba troszkę czasu, żeby wyjaśnić jego pomysł na grę i głównie na tym się skupialiśmy. Dlatego też mówię, że wydaje mi się, że wykorzystaliśmy ten czas jak najlepiej. Uważam, że celowanie w drugie miejsce jest bardzo mało ambitne. To znaczy nie chciałbym przed pierwszym meczem eliminacji planować, że którykolwiek z meczów można przegrać. Także myślę, że każdy zawodnik, który ma jakieś ambicje, chce grać o zwycięstwo w każdym meczu i na pewno tak będzie. Faworytami do pierwszego miejsca nie jesteśmy i sobie zdajemy z tego sprawę, ale mam nadzieję, że dobrą organizacją gry będziemy w stanie pokonywać nie tylko zespoły na naszym poziomie i słabsze, ale też te od nas mocniejsze.
Fortunately, nobody of us are safe. This contagious pandemic, it's, you know, it's It's difficult to control. Also when all our federation, it's well organized and act quickly, professionally, players, staff care about all these things. But you know, it like I said, it's <laughs> nobody it's safe for that we need to handle. It's a key player for me, for the national team, for the intensity he bring on the game, without the ball and with the ball, the capacity to he have to make decisions and to execute well. It's something, it's a player really important, but we are not always looking for excuses. We are looking for solutions, and we will get solutions. We have solutions. They are different. Probably the timing, the rhythm of the game, the intensity of the pressing, it could be different for the one. It could be in this position, but it will be other dynamic. But like I said, it's we have solutions, and I'm sure and I'm convinced, really positive, the solutions we have, they will perform well.
No nie jest to pozytywna informacja na pewno. Też wiadomo, że przez 2-3 dni każdy się potem zastanawia, kto miał bliższy kontakt z Mateuszem, kto nie i nie jest to fajna, fajna wiadomość, ale mam nadzieję, że nie będzie się odczuwało jego braku jutro na boisku, bo to jest najważniejsze, a w drugiej kolejności, że w najbliższych dniach nie okaże się, że tych przypadków jest więcej, więc staramy się trzymać zasady higieny tak jak nam polecał to doktor i z nadzieją, że na tym jednym pozytywnym wyniku się skończy.